Hejo, hejo, z tej strony Koniczynka. W dzisiejszym odcinku będzie vlog ze stajni, ale nie jedziemy na jazdę, tylko na sesję zdjęciową z końmi, więc no. Ja zrobiłam ogólnie sobie takie warkoczyki, żeby mi się pofalowały włosy, więc nie wnikajcie, mega śmiesznie w nich wyglądam. I założyłam wreszcie mikrofon, więc mam nadzieję, że lepiej mnie słychać. Więc tak, na początku chcę ubrać taką sukienkę, a później chcę się przebrać tak. Ubiorę te spodenki takie krótkie. Mam nadzieję, że będzie pogoda, żeby je ubrać, bo na razie to nie ma w ogóle słońca. Ale ma być chyba dziś 22 stopnie, więc nie wiem. Na to ubieram taką, o, białą bluzkę, taką na ramionczku i taką koszulę. O. Więc tak, ogólnie później sobie oczywiście rozplączę te warkoczyki. Mam nadzieję, że zrobią mi się takie fale. Chcę wziąć jeszcze sobie, ale nie na sesję, tylko żeby tak po prostu na nim pojechał. I biorę też obowiązkowo wodę i coś do zjedzenia. I jeszcze bacika do Soleil. O czarny. Tylko jeszcze tak na szybko spakuję wszystko do plecaka.
Jeszcze zapomniałam o baciku.
Ogólnie to ja najpierw ubieram tą sukienkę, jak mówiłam, więc do tego zakładam taką bransoletkę. Bo myślę, że będzie ładnie pasować taka, o, z taką kokardką. Ogólnie stwierdziłam, że zrobię Wam jeszcze ASMR z czyszczenia Soleil. Tu mam moją skrzynkę ze szczotkami i już wyjmuję szczotki. Taką sobie wezmę odżywkę. Może być ta, taka o. I taka, ta. To chyba wszystko.
Mam nadzieję, że takie krótkie ASMR Wam się spodobało. Ogólnie stwierdziłam, że założę jeszcze taką czapeczkę Sudejlowi. Więc zakładamy. Tak się prezentuje z czapeczką. Tylko nie umiem tutaj dokładniej zawiązać, może później sobie jakąś kokardkę czy coś, ale na razie niech tak ma. Pasuje mu do tego żółtego kantarka. Dobra, my się już serio będziemy widzieć trochę później, bo to miał być vlog z sesji, a ja na razie tylko do Was gadam i się szykujemy, więc widzimy się trochę później.
Ja już zjadłam obiad i się przybrałam, tak się prezentuje ta sukienka. I jeszcze muszę rozplątać te warkocze. Tak się prezentują już po rozplątaniu.
Ja ogólnie już sobie wróciłam z sesji. Było naprawdę fajnie. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że zobaczycie, jak wyszły zdjęcia. Jak pani nam już wyśle, to wstawię Wam albo na posty, albo na shortsa. I tak, jeśli vlog Wam się podobał, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, bo zmierzamy po 2000. Mamy już 1700, dla mnie to jest naprawdę dużo. Jak ja jeszcze nie nagrywam rok, tylko w listopadzie minie. Więc dla mnie to bardzo dużo. Dziękuję Wam, widzowie. I tak, jeśli napiszecie też jakiś komentarz, będzie mi naprawdę miło. A ja już się z Wami żegnam. Pa!